Co jest? To przez Leonarda? Nie. Chodzi o Mie. Co ona ma z tym wspólnego? Cześć. Tęskniłam się za wami. Nie masz pojęcia, ile się wydarzyło. Ja też mam dużo do opowiadania. Mów! Nie tutaj. Nie chcę, żeby wszyscy słyszeli. Spokojnie. Przed nami długie godziny. Nie mogę uwierzyć, że już jesteś. Ja też się stęskniłam. Brakowało nam ciebie. Fajne mundurki. Chcę przymierzyć swój. Widziałaś włosy? Zmieniłam fryzurę, a mnie włosy wytłowiały na słońcu. Opowiedziałam Wam o wakacjach, a Wy nic. Jak się bawiłyście? Wiko, coś się stało? Chyba Giovanni mnie zdradza. Jak to? Nigdy mi nie mówi, dokąd idzie. Nagle znika. Później od dyrektora dowiaduje się, że wyszedł. Czemu od razu podejrzewasz go o najgorsze? Zaczynamy mieć wątpliwości. Udawaj, że nic się nie stało. Kiedy będzie sądził, że już go nie podejrzewasz, przestanie być czujny. Wtedy prawda wyjdzie na jaw. Twoja kumpela ma rację. On mi się nie podoba. Cześć. Jak się masz? W porządku. Mamo, co tu robisz? Dziewczyny, zbierajmy się. Koniec przerwy. Każdego dnia tracisz witaminy i minerały. Cieszę się, że będziesz z nami. Wiele się ode mnie nauczysz. Musisz robić notatki. Witaj w naszym świecie. Może nawet przyjmiemy cię do klubu. Dziękuję. Nie tylko pili się tu znalazła. W pokoju nie ma więcej miejsca. We czwórkę będzie nam ciasno. O tym musimy porozmawiać. Jest pewien kłopot. Jak to? Dzień dobry, Panno Colucci. Zapomniałeś ci o tym wspomnieć. Witaj w Elite Way. Możemy porozmawiać? Chodź. Zdjąć. Nie zapomniałem, co zrobiłaś w zeszłym roku. Pozwól mi dokończyć. Usiądź. Miałem wielkie szczęście. Znowu tu pracuję. nie wiem co powiedzieć. Będziemy się widywać przez cały rok. O tym chciałeś rozmawiać? Słyszałem o Twoim związku z Arango. Nie złość się. Przeciwnie. To powód do radości. Może w tym związku dojrzejesz. Życzę Ci tego.

Przestraszyłam się na twój widok, ale po tym co powiedziałeś, zrozumiałam, że mamy szansę się dogadać. Oczywiście. Zostaniemy wielkimi przyjaciółmi. Pewnie koleżanki czekają. Biegnij do nich. Dziękuję. Nie ma za co, Za przyjaciół. Bałam się, że usłyszę od Gastona coś strasznego. A on był bardzo w porządku. Co to za gwiazdki? Skąd te zdjęcia? Co to ma znaczyć? Właśnie. Co? Kim ty do diabła jesteś?